Po stworzeniu bazy kolejnym krokiem jest skategoryzowanie danych, umieszczając je w odpowiednich tabelach. Tabelę tworzymy, wpisując create table, nazwa tabeli, po czym w nawiasie określamy klucz główny, nazwy kolumn oraz rodzaj danych, które będą w nich zawarte. W tym wypadku kluczem głównym będzie kolumna o nazwie ID autorzy, która posiada następujące atrybuty. Int oznacza, że będzie to liczba. Not null definiuje, że kolumna nie może być pusta. Autoincrement oznacza, że pola w danej kolumnie są automatycznie zwiększane. Primary key oznacza po prostu, że kolumna ta jest kluczem głównym. Jako że tworzymy bazę danych biblioteki, kolumnę imię czy nazwisko będą używane w kilku tabelach. Aby więc ułatwić sobie życie, dajmy każdej z nich inną nazwę, np. imię A, imię B. Dzięki temu, odnosząc się później do danej kolumny, nie będziemy musieli wpisywać nazwy tabeli, w której się znajduje. Czyli zamiast autorzy, imię, wpiszemy imię A. Atrybut varchar, tak samo jak int, jest typem danych, które będą przechowywane w kolumnie. Varchar pozwala przechowywać określoną w nawiasie liczbę cyfr lub liter. Następną tabelą, jaką stworzymy, będzie tabela gatunek z dwoma kolumnami. Jedną o tej samej nazwie, w której znajduje się nazwa gatunku, i drugą będącą kluczem głównym. Tabela wydawnictwo powstanie w dokładnie ten sam sposób. Nie trzeba tu wiele wyjaśniać. Teraz jedna z najbardziej skomplikowanych tabel tej bazy, czyli książki. Najpierw oczywiście tworzymy klucz główny. Nazwijmy go ID książki i nadajmy mu atrybuty takie jak dla każdego z poprzednich. Stwórzmy kolumnę tytuł, w której możemy wpisać do 45 cyfr i liter. Następnie z nich nazwiemy gatunek ID gatunek oraz wydawnictwo ID wydawnictwo i przypiszemy im wartości liczbowe. Zaraz wytłumaczę dlaczego. Stwórzmy jeszcze tylko kolumny opis oraz ISBN z typami danych varchar. Kolejnym krokiem będzie zdefiniowanie kluczów obcych, aby każda książka miała przypisane wcześniej zdefiniowane dane w innych tabelach gatunek i wydawnictwo. Robimy to za pomocą komendy foreign key. Nazwa klucza obcego, w nawiasie nazwa kolumny.
References, czyli odnosi się do, nazwa tabeli i w nawiasie nazwa kolumny, z których będziemy czerpać dane. W tym wypadku, gdy w pole wydawnictwo ID wydawnictwo wprowadzimy na przykład numer 2, baza odczyta to jako rekord z tabeli wydawnictwo, do którego przypisany jest klucz główny o tym samym numerze. Jeżeli pod numerem 2 znajduje się rekord Nowa Era, baza właśnie tak zinterpretuje to pole. W taki sam sposób robimy drugi klucz obcy odnoszący się tym razem do gatunku książki. Piszemy foreign key, nazwa klucza i tak dalej. Tabela książki has autorzy zawierać będzie informacje na temat tego, kto jest autorem danej książki. Aby tego dokonać, tworzymy dwie kolumny. Książki ID książki z liczbowym typem danych oraz autorzy ID autorzy z analogicznymi atrybutami. Kluczem głównym tym razem nie będzie jedna, a dwie kolumny, czyli każda kolejna para rekordów będzie miała swój odpowiednik pod postacią liczby. Teraz zostało tylko stworzyć klucze obce, aby wpisywanie danych do tej tabeli było prostsze i szybsze. Przebieg tego procesu się nie zmienia. Aby dokończyć naszą bazę, zróbmy jeszcze tabelę stanowiska, pracownicy, czytelnicy oraz ostatnią wypożyczenia. Ostatnia z tabel zawierać będzie informację kto, co, kiedy wypożyczył i oddał. Stwórzmy w tym celu kilka kolumn. ID wypożyczenia, która będzie kluczem głównym. Czytelnicy, ID czytelnicy, książki, ID książki, pracownicy, ID pracownicy. Do tej pory nie było nic nowego. Jednak tym razem chcemy zapisać nazwę kolumny ze spacją. Aby tego dokonać, wpisujemy tę nazwę między krawisami. Jest to znak po lewej od cyfry 1 na klawiaturze. Tu dochodzi nam nowy typ danych, date. Pozwala on, jak sama nazwa wskazuje, zapisać dane w polu w formie daty. Utwórzmy jeszcze tylko kolumnę z uwagami i przypiszemy odpowiednie klucze obce do kolumn i mamy gotowe tabele.
Skoro baza jest już gotowa, należy uzupełnić ją danymi. Używamy do tego polecenia insert into. Po insert into piszemy nazwę tabeli, do której wpisujemy dane, a dane piszemy w kolejności po przecinku. Na filmie nie pokażemy wszystkich danych, które są w bazie oraz procesu ich wstawiania, ponieważ zajmuje to bardzo dużo czasu. Jeżeli nasza baza ma już dane, to pozostaje nam napisać kwerendy. Kwerenda to inaczej zapytanie o dane. Rozpoczynamy od polecenia select, czyli wybór. To polecenie rozpoczyna kwerendę. Potrzebujemy także podać parametry elementów z kolumn tabeli, które chcemy pobrać. Gwiazdka oznacza, że mamy wyświetlić dane z wszystkich kolumn. Można też podawać konkretne pola z danej tabeli. From wyznacza, skąd dane są pobierane. Pierwszym zapytaniem będzie wyświetlenie tytułu wszystkich książek oraz imiona i nazwiska ich autorów. Musimy zapytać o tytuł, imię A, nazwisko A z tabeli książki, książki has autorzy i autorzy. Podajemy warunki. Poleceniem where, aby otrzymać dokładne dane, musimy zapewnić, że dane w obu tabelach są zgodne z ich tabelą łączącą. W tym przypadku stawiamy warunek, że ID musi być równe w tabeli zwykłej oraz łączącej. Jeżeli nie zapiszemy tego warunku, wyświetlą nam się dane, z których wynika, że każdy autor napisał każdą książkę zawartą w tych tabelach. Łączymy te warunki poleceniem AND. AND powoduje, że dane wyświetlą się tylko i wyłącznie, kiedy oba warunki będą się zgadzać. Ok, przejdźmy zatem do następnej kwerendy. Tym razem będziemy szukać danych przy pomocy konkretnej wartości danego pola tabeli. Chcemy wyświetlić czytelników, którzy nie oddali książki oraz datę jej wypożyczenia. Select, imię czytelnika, nazwisko czytelnika oraz data wypożyczenia. Dane pobieramy z tabeli czytelnicy i wypożyczenia. Stawiamy warunek, że ID musi być takie samo oraz że data zwrotu nie ma wartości. Trzecia kwerenda wyświetli pracowników i ich stanowiska. Uporządkuje też pracowników alfabetycznie nazwiskami. Piszemy standardowe zapytanie: imię pracownika, nazwisko pracownika, nazwa stanowiska. Z tabeli pracownicy i stanowiska stawiamy warunek, że ID musi być zgodne. Potrzebujemy jeszcze uporządkować listę. Poleceniem, które nam za to posłuży, jest order by. ASC znaczy, że nasza lista będzie sortowana od najmniejszej do największej. Przeciwieństwem jest desc, które sortuje od największej do najmniejszej.
W następnym przypadku policzymy elementy kolumny w tabeli. Policzymy ilość książek wydanych przez konkretne wydawnictwo. Wybieramy nazwę wydawnictwa oraz liczbę pól w kolumnie wydawnictwo, ID wydawnictwa z tabeli książki. Do tego posłuży funkcja count. W niej musimy podać kolumnę, którą chcemy policzyć. Żeby otrzymać wyniki dla konkretnych wydawnictw, użyjemy polecenia group by wydawnictwo ID wydawnictwo, co sprawi, że otrzymamy osobne wyniki dla różnych ID. W kolejnej kwerendzie użyjemy daty jako warunku. Wyświetlimy tylko książki wypożyczone przed rokiem 2021. Potrzebny nam będzie tytuł i data wypożyczenia. W where piszemy nazwę pola, znak mniejszości i datę, w której ma być mniejsza. Aby wykorzystać datę jako warunek, należy zapisać ją w apostrofach. Dodajemy też warunek o ID. Skoro jesteśmy przy temacie daty, to w naszej następnej kwerendzie sprawdzimy, która książka została wypożyczona najwcześniej, nie została oddana oraz ile dni minęło od jej wypożyczenia do teraz. Wartość najmniejszą z danej kolumny otrzymujemy funkcją min. W nawiasach podajemy kolumnę, przeciwieństwem tej funkcji jest max. Poleceniem AS zmieniamy nazwę wyświetlenia po wykonaniu kwerendy. Następnie, używając funkcji DATEDIFF, obliczymy, ile dni minęło od wypożyczenia do teraz. Wpisujemy kolejno funkcję now, która da nam dzisiejszą datę oraz minimalną datę wypożyczenia. Dodajemy też warunek, że nie ma daty zwrotu. Teraz połączymy liczenie z datą. Wyszukamy ilość książek wypożyczoną przez konkretnego pracownika przed rokiem 2021. Wyszukujemy imię pracownika, nazwisko pracownika, ilość pól pracownicy, ID pracownicy z tabel pracownicy i wypożyczenia. Dodajemy warunek z ID oraz że data wypożyczenia jest mniejsza od pierwszego dnia 2021 roku. Grupujemy przy pomocy ID pracownicy. Na sam koniec użyjemy elementów trzech ostatnich kwerend. Znajdziemy średnią długości wypożyczenia książek dla konkretnego pracownika, gdzie książki zostały wypożyczone przed 23 września 2020 roku. Szukamy imienia, nazwiska pracownika. Do obliczenia średniej użyjemy funkcji AVG. Potrzebna nam będzie jeszcze ilość dni pomiędzy datą wypożyczenia a datą zwrotu. Tutaj posłużymy się znanym nam DATEDIFF. Dodajemy warunek z ID oraz datą. Grupujemy za pomocą pola ID pracownicy.